Słyszeliśmy w psalmie dzisiaj: Pan, który jest wysoko, patrzy łaskawie na pokornego, pyszałka zaś dostrzega z daleka. Patrzy łaskawie na pokornego, dlatego chcemy coraz bardziej wzrastać w pokorze. Zbliżam się w pokorze, w niskości swej. Śpiewamy w pieśni przed Najświętszym Sakramentem. Chcemy w pokorze uczestniczyć w tej mszy świętej, w pokorze zgłębiać tajemnicę Słowa Bożego. I chcemy wyzbywać się pychy, która nas zamyka na wszelkie zło, zamyka nas na wszelką łaskę, zamyka nas na Boga, na Jego obecność. Pyszny człowiek nigdy nie uzna swojego błędu. Pokorny, choć zgrzeszy, ale przyjdzie do Boga i wyzna swoją słabość, otworzy się na łaskę. Dlatego chcemy w pokorze zgłębiać to słowo, które Bóg kieruje do nas. Dzisiaj patrzymy w pierwszym czytaniu i w Ewangelii. Mamy troszeczkę o rządzeniu, mamy troszeczkę o władcy. Chcemy popatrzeć, jakie są cechy dobrego władcy, bo spotykamy i w swojej firmie, i w państwie, i w kościele, także i w domu osoby, które w sposób szczególny zarządzają. Dlatego chcemy popatrzeć, jakie są cechy, patrząc na Boga i patrząc na dzisiejsze słowo, na liturgię słowa. Mamy w pierwszym czytaniu cechę bardzo istotną. Władca, tak jak Pan Bóg mówi przede wszystkim do tej osoby, z którą ma do czynienia. Mówi mocne słowa. Gdy strącę cię z twego urzędu i przepędzę cię z twojej posady. No to są mocne słowa. Człowiek chciałby usłyszeć zawsze, tak jak słyszałem, mąż czeka, że żona pochwali, że dzieci uznają trud. Człowiek chciałby słyszeć same słowa przyjemne, same słowa właśnie, które chwalą, które w sposób szczególny doceniają. A tutaj mamy dość dziwne słowa. Gdy strącę cię z twego urzędu i przepędzę cię z twojej posady. Mówi do tego, którego rządzenie dobiega kresu. Chodzi o to, żeby <clears throat> mówić to prosto w oczy, nie po prostu do kogoś po prostu niezainteresowanego. Bywa czasami, że żona skarży się na swego męża do swojej koleżanki, przyjaciółki, jaki mąż jest straszny, okropny. Ale bywa też i kiedy mąż skarży się do swego przyjaciela na swoją żonę, na swoje dzieci. Nie ma nic gorszego po prostu. Czasem ktoś mówi żartobliwie, że jak chcesz dowiedzieć się, jaki twój proboszcz, to idź po prostu na bazar, idź do fryzjera, a dowiesz się. To przecież były te po prostu, kiedy to pod kościołem spotykali się i obracali wszystkie osoby, które chodzą do kościoła.
Bardzo istotna cecha, by mieć odwagę powiedzieć prosto w oczy, mi się to nie podoba, mi po prostu to mi nie leży, to mi po prostu nie odpowiada. Kiedyś słyszałem o osobie, która została zwolniona, mimo że była zaprzyjaźniona z właścicielem firmy, nagle przychodzi, a ktoś obcy wręcza jej wypowiedzenie. Nawet nie był w stanie popatrzeć w oczy, nie był w stanie powiedzieć, no niestety z dniem dzisiejszym kończy się nasza współpraca. To jest bardzo istotne, by mieć odwagę, nie obnosić po całym mieście, po całej okolicy drugie osoby, tylko po prostu stawać w prawdzie. Druga bardzo istotna cecha to jest podejmowanie decyzji. Jeżeli ktoś nie pracuje na rzecz, nie pracuje, po prostu to trzeba w pewnym momencie odciąć. Trzeba odciąć i po prostu, no niestety, przestaniesz rządzić Szebno, no kres twego panowania już przychodzi, koniec. Dalej już nie będzie, tak? Dlaczego? Dlaczego po prostu tak się stało? Ponieważ, jak podają komentatorzy, Szebna, zamiast troszczyć się o ludzi, o królestwo, to po prostu zaczął budować sobie grobowiec w skale, drążyć w skale, by upamiętnić siebie, by troszczyć się o swoje, nie tam o właśnie dobro. Dzisiaj niestety, jak patrzymy na tą naszą rzeczywistość, to po prostu niestety, no po prostu bywa tak, że człowiek zapomina się, mając jakąś władzę, zapomina się o tym, żeby troszczyć się o dobro kraju, dobro obywateli, dobro tych ludzi, którzy żyją tutaj. Nie tylko troszczyć się o swoją rodzinę, o swój interes, o swój biznes, ale przede wszystkim potrzeba takiego patrzenia wszerz. Jak kiedyś patrzyłem po raz kolejny patrzyłem na Potop i znam ten film, ale tak po prostu patrzyłem <clears throat> i patrzyłem na poziom tej szlachty, która wtedy była. Gdzie oni mieli dobro, no były jednostki, które po prostu były rzeczywiście bohaterami, ale po prostu <laughs> chcieli się bawić, chcieli się bawić po prostu. I dzisiaj patrzę sobie, myślę, Boże, ileż wieków minęło, a po prostu tylko są inne nazwiska, tylko inne nazwiska. Dlatego bardzo istotne, przychodzi taki moment, gdzie trzeba podjąć decyzję. Nie można udawać, no bo nie wypada, no bo po prostu nie wypada. Gdyby rodzice stawali w prawdzie ze swoimi dziećmi, to myślę, że uniknęliby wielu problemów, wielu kłopotów. Ale po prostu no dziecko, no to dziecko, no to niech żyje w takiej iluzji, niech żyje w takiej iluzji. Później pod takim kloszem wychodzi i po prostu się wszyscy dziwią. Wszyscy się dziwią. Trzecia cecha. Jak mówi nawet pierwsze czytanie, Szebna traci władzę, dlatego że nie był ojcem. Nie był ojcem. Przyjdzie Eliakim, który będzie ojcem dla tych wszystkich tu mieszkających. Rządzący powinien mieć takie cechy też i ojcostwa. To nie jest jak wilk, który tylko czyha i żeby po prostu wykorzystać, wyzyskać do ostatniego, tylko po prostu cechy ojcowskie, troszczenie się. Troszczenie się nie tylko o swoją rodzinę, ale o tych, wśród których żyjemy, aby pozwolić im wzrastać, rozwijać się, bo to jest nasza też i troska. Stworzyć takie warunki, przecież te programy to też po to są, żeby nie zatroszczyć się, żeby człowiek tylko se usiadł, tylko dać człowiekowi możliwość, żeby mógł się rozwijać, żeby mógł po prostu na własne nogi stanąć i być odpowiedzialny za siebie, za swoją rodzinę, za swoich najbliższych. Mówimy, Bóg jest Panem, tak, ale <laughs> codziennie mówimy, Ojcze nasz, tatusiu, tatusiu, Bóg jest tym Ojcem, który się troszczy o nas. Czwarta cecha, w drugim czytaniu mamy, że władca powinien być mądry, głęboki, przewyższający wszystko. Bóg, jeżeli patrzymy, to jest po prostu ponad nami, ponad tym wszystkim, co mamy. Bóg, który tak pięknie stworzył cały kosmos. Jakaś piękna harmonia, wszystko jest po prostu idealnie dopracowane. Chociaż patrząc na nasz organizm, jak to wszystko współdziała, jak to wszystko współgra w naszym ciele. I my po prostu mamy też i w tej harmonii dążyć do tego, żeby pogłębiać tą harmonię, żeby żyć w tej harmonii. By nie niszczyć tego wszystkiego, ale żeby właśnie być w harmonii po prostu, żeby być w jedności z Bogiem. Ewangelia pokazuje nam istotną cechę, że aby dokonać czegoś, to trzeba w osobę uwierzyć, trzeba zawierzyć, tak jak święty Piotr wyznał wiarę: Panie, Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego, Tyś jest Mesjasz, dlatego później Pan Jezus wybiera 12. Jak jest jedność, to można góry przenosić. Ja byłem pod wrażeniem, kiedy w Równikach ksiądz prałat Wrona, już świętej pamięci, kiedy tam przyszedł, to po prostu w Równikach w ciągu kilku dni postawili piękny dom katechetyczny. Nie tylko dorośli pracowali, nawet i dzieci. Dzieci, nikt jeszcze nie chciał być w domu, tylko każdy chciał cegły, kamienie nosić z rzeki i inni po prostu na drodze po prostu robili beton, inni po prostu robili co każdy mógł, co każdy potrafił. Dokonali wielkich dzieł, dokonali wspaniałego, wspaniałego czynu. Tak samo również, kiedy słyszę, jak tutaj budowano świątynię, ileż osób się złączyło, żeby przygotować posiłek, żeby był materiał, żeby to wszystko współgrało, żeby ta świątynia rosła na chwałę Boga i ludzi. A więc potrzebujemy tego. Kolejna cecha To rządzący nie musi być święty, chociaż jesteśmy wezwani do świętości. Wezwani. To ciekawe, że Pan Jezus mógł wybrać na opokę świętego Jana. On nie załamał się, nie zwątpił, a jednak nie wybrał świętego Jana. Mógł wybrać Matkę Niepokalaną bez grzechu, a nie zrobił tego. Mógł wybrać jakiegoś innego apostoła, który był cichutki, pokorniutki. On wybrał Piotra. Piotra, który mówi: odejdź, Panie, bo jestem grzeszny. Jestem grzeszny, jestem słaby. Piotr, który jest odważny, wychodzi z łodzi, ale za chwilę się topi. Ma swoje momenty porywu, ale przychodzi moment, kiedy się zaparł mistrza. Ma swoje momenty, kiedy Getsemani ucieka. Ma swoje momenty, nawet po zesłaniu Ducha Świętego, że po prostu nie wie, jak się zachować i po prostu udaje. Święty Paweł musiał go strofować i musiał go właśnie przywołać do porządku. To jest ważne, czego wybrał właśnie świętego Piotra, słabego człowieka, stał się opoką, dlatego że ma cechy do rządzenia, ma charyzmat przywódcy. Dlatego to jest istotne, by odkryć swój charyzmat, Kiedyś w rodzinie było 5 osób, no i zebrali się, postanowili coś dokonać, coś zmienić, ale każdy miał inny pomysł, każdy chciał co innego zrobić i w konsekwencji pokłócili się. Pokłócili się. Każdy ma swój charyzmat i odpowiada za swój charyzmat. Jedni potrafią pięknie śpiewać. Mamy tutaj kilka osób, które śpiewają, chociażby pan Tadeusz, który po prostu podziwiam go, bo czasem kilka, kilka razy potrafi być w niedzielę na mszy, żeby tutaj zaśpiewać. Podziwiam go, bo to jest jego po prostu, jego dar. A więc chce służyć wspólnocie. Są przecież pięknie śpiewa schola, przecież pięknie śpiewają wesołe nutki. To wszystko na chwałę Pana Boga. Są osoby, które potrafią różne rzeczy robić i każdy z nas będzie po prostu odpowiadał za swój charyzmat, za swój dar. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, kiedy Pan Jezus pyta uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. I dzisiaj może również każdy z nas odpowiedzieć, kim jest Jezus dla twojego sąsiada? Dla twojego sąsiada. A sąsiad do kościoła nie chodzi. Kim jest Jezus dla twojego przyjaciela, dla twojej przyjaciółki z pracy? A po prostu one mają takie krytyczne spojrzenie. To ciekawe, bo zobaczcie, co mówią za czasów Jezusa. Jedni uważają za Jana Chrzciciela, za proroka. Inni uważają za Eliasza, inni za jeszcze jednego jakiegoś proroka.
Ale to jest nie koniec, to jest połowa dopiero. A teraz kim ja jestem dla Ciebie? Kim ja jestem dla Ciebie? Jesteśmy na mszy świętej, to znaczy to jest nasza odpowiedź dzisiaj. Nasza odpowiedź, przychodzimy, bo wierzymy w Boga, bo chcemy Mu oddać chwałę. Przecież dzisiaj można było sobie położyć i po prostu odpocząć i po prostu i patrzeć na telewizor, czy wyjechać gdzieś nad wodę. Przychodzimy tutaj, bo to jest nasza odpowiedź, ale nie tylko chcemy odpowiedzieć naszym uczestnictwem. Za chwilę <coughs> wyznamy wiarę. Tak jak Piotr, który wyznał wiarę. Kim ja jestem dla was? Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. I dlatego jesteśmy tutaj nie by przechwalać się to, co ja dzisiaj zrobiłem, a co ja w tygodniu zrobiłem <laughs> dla Kościoła. Jaki po prostu zdobyłem się na czyn heroizmu. To my nie po to przychodzimy tutaj, by się chwalić. Przychodzimy, by wyznać wiarę. Przychodzimy, by się umocnić w wierze. Za chwilę, tak jak święty Piotr, wyznamy: Tyś jest Mesjasz, ja jestem słaby, ale Tyś umarł za mnie na krzyżu po to, abym ja doświadczył życia, abym ja doświadczył zbawienia, abym ja powstał z tych grzechów, słabości. Ja jestem słaby, ale Tyś jest mocny, Tyś jest Bóg. Dlatego Ciebie wyznaję. Tak jak tu kiedyś opowiadałem, święty Franciszek Salezy, który pojechał do Japonii. Nie znał języka, ale miał taki ogień w sercu. Chciał nieść Chrystusa na krańce ziemi. Pojechał do Japonii. No i tam nauczył się tylko kaleczyć w ich języku: wierzę w jednego Boga. Stanął na rynku, na podwyższeniu, stanął i recytuje to od rana. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Powtarza tak cały czas, cały czas. A ludzie przychodzą, pytają się, co to za dziwak, skąd się tu znalazł? No więc zaczęli się z niego śmiać, zaczęli rzucać w niego pomidorami, różnymi rzeczami. Ktoś tam wyniósł właśnie z swego mieszkania właśnie odpadki, rzucił pod jego stopy. I tak po prostu ten stał i po prostu wyznawał wiarę. Wierzę w jednego Boga. To jest dla nas ważne dzisiaj. Kiedy pomyje wylewają na chrześcijan, na Boga, na Kościół. To jest ważne dzisiaj. Kiedy po prostu dziewczątka sobie biegają i szydzą z Matki Najświętszej. To jest ważne dzisiaj. Nie chować się, tylko wyznać wiarę. Ja w Ciebie, Panie, wierzę, żeś Ty odkupił, żeś Ty zbawił i że w Tobie jest zbawienie. I w Tobie jest odpłata za wszelkie dobro i za wszelkie zło, bo Tyś jest mój Bóg, mój Pan. Stał cały dzień, wyznając wiarę.
Różne były reakcje ludzi. Kiedy się skończył dzień, słońce zaszło, podszedł do niego szogun i konsternacja. Szogun, który był uważany, tutaj miał niewątpliwie, był postacią numer jeden. Był zaprawiony w wielu walkach, on po prostu był uznany, tak jak dzisiaj byśmy powiedzieli, jak marszałek. To jest niesamowita postać. No i po prostu podszedł i zaprosił go do swego domu. Wszyscy byli zdziwieni. Takiego dziwaka, takiego nie wiadomo skąd. On go zaprosił, najpierw dał mu wodę, żeby się obmył, a potem zaprosił go do stołu, żeby siadł i zjadł kolację, posilił się, bo cały dzień nic nie jadł. A kiedy jedzą, mówi: słuchaj, ja jestem zaprawiony w różnych bojach i mnie ludzie szanują. Cokolwiek powiem, to wszyscy tutaj każdy jest posłuszny. Nikt mi się nie sprzeciwi. Ja potrafię walczyć i mam po prostu, jestem zaprawiony w wielu bojach, ale powiem ci jedno dzisiaj, że ja masz coś, czego ja nie mam, ja nie potrafię. Ten patrzył na niego misjonarz. Mówi, to co dzisiaj, czego ty dokonałeś, że ty zniosłeś takie obelgi i takie szyderstwa. Ty zniosłeś to. Ja mówię, ja tak nie potrafię. Ja tego nie potrafię. Skąd ty masz taką siłę? Skąd ty masz właśnie tyle mocy w sobie? Żeś po prostu wytrwał i żeś nie zostawił tego i żeś nie poszedł i żeś się nie zniechęcił. Mówi, skąd ty masz tę siłę? <laughs> I ten mu zaczął tłumaczyć, kto jest jego siłą, kto jest jego pasterzem, kto jest jego mocą. A potem był finał tego, że ten szogun pierwszy przyjmuje chrzest. Pierwszy przyjmuje chrzest. Mało tego, on stał się później ewangelizatorem. Właśnie ten szogun, który zaczął ewangelizować tamtych swoich pobratymców, zaczął głosić Chrystusa. To było niesamowite. Niesamowite. Dzisiaj za chwilę wyznamy wiarę w Boga, wiarę w Boga, który zbawia, w Boga, który kocha mnie i w którym jest naszą drogą, prawdą i życiem. Chcemy nie tylko wyznać ustami. Ja często się łapię, że odprawiam mszę, odprawiam brewiarz, ale myśl ulatuje, serce <laughs> ulatuje, usta tylko mówią. Jakże czasem ciężko się modlić sercem. Dlatego dzisiaj dołóżmy starań, żeby wypowiedzieć to całym sercem. Wierzę w Ciebie, Panie. Wierzę nie tylko ustami, wierzę moim sercem. Wierzę moim życiem. Wierzę, że Ty mnie zbawisz, ocalisz, wprowadzisz do krainy wiecznej szczęśliwości. Ale dzisiaj, kiedy będziemy to wyznawać, chcemy również prosić Cię o łaskę, że tam, gdzie będziemy, chcemy wyznawać wiarę w Ciebie, Tam, gdzie pracujemy, tam, gdzie przebywamy, tam, gdzie odpoczywamy. Chcemy wierzyć w Ciebie, bo Ty jesteś Bogiem, bo Ty jesteś Zbawcą, bo Ty jesteś Odkupicielem. Amen.